Od czwartego maja Zakład Ubezpieczeń Społecznych przywraca obsługę klientów w swoich placówkach. U pracowników będzie można między innymi uzyskać informacje, jak złożyć wnioski, dokumenty, a także w jaki sposób założyć profil na platformie usług elektronicznych P U E. W placówkach ZUS nadal pozostaną skrzynki, do których można samodzielnie składać dokumenty, wnioski lub pisma. Zachęcamy przy okazji wizyty w zakładzie do zakładania profili na portalu Platformy Usług Elektronicznych P U E ZUS i korzystania z usług elektronicznych. Konto na portalu P U E ZUS można założyć przez internet bez wychodzenia z domu za pomocą profilu zaufanego lub bankowości elektronicznej. Można założyć je również korzystając z pomocy pracownika ZUS na salach obsługi klientów. Na P U E ZUS można samodzielnie pobrać potwierdzenia z danymi zgromadzonymi w ZUS, przekazać elektronicznie wnioski o wydanie stosownych zaświadczeń, a także złożyć wnioski o pomoc z tak zwanej tarczy antykryzysowej. Otwarcie sal obsługi klientów odbędzie się z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa. Ze względu na bezpieczeństwo właśnie prosimy, aby odwiedzać placówki ZUS tylko wtedy, kiedy jest to niezbędne. Do czasu obowiązywania wytycznych rządowych odwiedzający powinni posiadać środki ochrony osłaniające nos i usta. Obsługa w placówkach ZUS będzie realizowana przy zachowaniu zasady odpowiedniego odstępu między klientami oczekującymi na obsługę, minimum półtora metra między osobami. Klienci będą wpuszczani pojedynczo w zależności od dostępności stanowiska, na którym możliwe jest załatwienie danej sprawy. Przy stanowisku będzie mogła przebywać tylko jedna osoba. Osoby towarzyszące nie będą mogły podejść do stanowiska razem z osobą obsługiwaną, za wyjątkiem osób towarzyszących osobom z niepełnosprawnością, tłumaczy języka migowego czy pełnomocników lub rodzica z dzieckiem. W poniedziałki nasze placówki będą dostępne od godziny ósmej do godziny osiemnastej, a w pozostałe dni robocze od godziny ósmej do piętnastej.